Obecnie wiem, że jest transmisja online, więc witamy również wszystkich internautów. Witamy panią burmistrz, panią skarbnik, panią sekretarz, pana mecenasa, wszystkich radnych, którzy na wniosek pani burmistrz zjawili się dzisiaj, by odbyć sesję. Trwa komisji, trwa posiedzenie wspólne komisji. W pierwszej części obrad wysłuchaliśmy informacji pani burmistrz Edyty Zbieć na temat stanu re, relacji z, ze spółką Kobyłka Dom i w międzyczasie do wniosku, który został złożony w ciągu dnia, mamy inny wniosek, pozwolę go sobie przytoczyć. Wobec powstania wątpliwości co do treści zapisów aktu notarialnego na nabycie lokalu użytkowego w budynku wielorodzinnym położonym w Kobyłce przy ulicy Leśnej osiem z przeznaczeniem na Miejską Bibliotekę Publiczną w Kobyłce, cofam swój wniosek o zwołanie sesji i zwracam się z prośbą o jej odwołanie. Taki wniosek przed chwilą wpłynął do, tu do, do prezydium Rady, do mnie, do pani przewodniczącej, którzy prowadzimy te obrady. Wniosek jest podpisany przez panią burmistrz Edytę Zbieć. My szczegółowo rozmawialiśmy, pani burmistrz wyjaśniała ten stan relacji. Trudno to teraz streścić w kilku słowach. Nie mamy nad czym na razie debatować. Trwają negocjacje władz miasta z władzami spółki, tak by, by ten akt notarialny mógł być podpisany zgodnie z obowiązującymi przepisami, wobec czego sesja się nie odbędzie. Ja chciałbym podziękować bardzo serdecznie wszystkim radnym, którzy na, w ciągu paru godzin zostawili wszystkie swoje sprawy, powracali z podróży, zrobili wszystko, by, by być, by procedować dla interesu miasta i jego mieszkańców, więc serdeczne dzięki. Jednocześnie w związku z tym, że nie ma sesji, oczywiście nikt z nas nie podpisuje listy obecności i nie bierze ekwiwalentu żadnego za, za sesję. To też warte podkreślenia, że nie przybiegliśmy tu po pieniądze, jak niektórzy może będą uważać, tylko po to, by wykonywać swoją pracę. Po raz kolejny stawiliśmy się niezawodnie. To już czwarta nadzwyczajna sesja, która miała być w tej kadencji. Do niej nie doszło, ale jesteśmy, rozmawiamy. Zadawaliśmy pytania w pierwszej części dotyczące stanu realizacji inwestycji i jej, i jej rozliczenia. Także czy są jeszcze pytania jakieś, bądź ktoś chce coś uzupełnić, ktoś z klubów, pani burmistrz, bardzo proszę o zgłaszanie się.
Ja bardzo dziękuję wszystkim radnym za to, że przybyliście na zwołaną sesję nadzwyczajną. Rzeczywiście wszystko się zgadza. Sesję odwołujemy, odwołuję, dlatego że ten, ta dzisiejsza sesja miała na celu podjęcie przez Państwa uchwały, która miała być wkładem do podpisania aktu notarialnego w piątek, jutro, ze spółką Kobyłka Dom. W ostatnich, w ostatnim momencie zapisy aktu notarialnego zostały zmienione w takim, w takim składzie, że no nie jesteśmy w stanie tego zaakceptować. Potrzebujemy troszeczkę więcej czasu, rozmowy z współudziałowcami spółki Kobyłka Dom. Pewne kwestie nam się tutaj nie podobają i dlatego potrzebujemy czas, żeby to uzgodnić. Tak jak pan wiceprzewodniczący powiedział, nie jest to zasadne, żeby w tej chwili podejmować taką uchwałę i podpisywać w takim, takiej treści akt notarialny, ponieważ nie jest on pozytywny i dobry dla miasta.
Jeśli można, mam jeszcze pytanie od mieszkańca yy, zdziwionego, jak to jest, że informacja o tym, że sesja jest odwołana, pojawiła się na stronie Urzędu Miasta w zasadzie przed naszymi yy, obradami. Czy, czy rzeczywiście tak było, że Wydział Promocji, czy, czy ktoś z Państwa zamieścił taką informację, czy, czy, coś, czy jest przekłamanie? Taką mamy info, mam informację od mieszkańca. Gorąca prośba jeszcze o słów kilka wyjaśnienia. Informacja o odwołaniu sesji podobno pojawiła się na stronie internetowej miasta, zanim zaczęliśmy procedować jako połączone komisje.
A to nie wiem, to musimy sprawdzić, gdzieś pojawiła, na jakiej stronie. No my tutaj żeśmy pracowali nad, nad pismem do, do pani przewodniczącej. W związku z tym no, nie mieliśmy jakby możliwości kontaktowania się ze światem zewnętrznym. Sprawdzimy.
Czy są jeszcze jakieś pytania od Państwa radnych, czy na, na dziś zamykamy posiedzenie połączonych komisji, oczekując oczywiście, by, by sprawy dotyczące Kobyłki Dom, jako że tam są y, środki budżetowe Urzędu Miasta zaangażowane, y, na których nam wszystkim zależy i, i będziemy dalej pewnie jeszcze w tej sprawie rozmawiać. Czy, czy na dzisiaj są jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie, to dziękuję, życzę udane, miłego wieczoru. Ja też idę mecz oglądać.